Dzień doberek. Od dwóch lat pewnie co najmniej kilkaset osób, jeśli nie kilka tysięcy, zapytało, w jaki sposób usunąć działanie eutanazolu, który przyjęli przez ostatnie dwa lata, bo im kazano, bo nie wiedzieli, bo się spostrzegli za późno. Jak usunąć działanie białka, kolca z naszego organizmu? Za ten film mogą mnie zablokować, za ten film mogą mnie skasować. Mam nadzieję, że tak się nie stanie. Będę się starał uważać, jakich wyrazów używam, ale to jest bardzo, ale to bardzo ważny film. Postanowiłem go właśnie zrobić dzisiaj, dlatego że w Polsce niedawno doszło do tragedii. Wielu Polaków w tym żyje i dobrze, bo może się coś zmieni. Może w końcu dotrze coś do głowy. Czternastoletnia dziewczynka Natalia z Andrychowa, być może słyszałeś. I tutaj oczywiście wysyłam miłość i poszanowanie dla rodziny. Broń Boże, nie chcę nikogo krytykować, ale niestety odeszła młoda dziewczyna, która najpierw mówiono, że zamarzła, czy wyziębiła swoje ciało i chociaż trafiła na O J O M, <clears throat> nie dało się jej uratować. Ale sekcja zwłok stwierdziła coś innego. I zbyt wiele osób nie zadaje pytań, a w zasadzie bardzo mało, jak to się mogło stać, że czternastolatka miała wylew. Jak to się mogło stać? I owszem, nie była jedyna, że tak powiem, bo dzieci również dostają wylewu. Kiedyś powstała taka statystyka, że jedno do dwóch dzieci na sto tysięcy populacji <clears throat> może mieć wylew. Najczęściej jest to mini wylew. Zrobiliśmy kiedyś na ten temat film, bo z mini wylewu można spokojnie wyjść. Ja pod spodem, spodem wkleję trzy filmy na ten temat, jak wyjść z mini wylewu, jak sobie poradzić. Ale niestety nastolatka siedziała rzekomo gdzieś tam na mrozie i nikt nie zareagował.
I życia pewnie dziewczynie, no na pewno nie przewrócimy oczywiście, ale może warto by było zacząć dyskusję. Jak to się dzieje, że tyle osób nagle odchodzi? Nie wiem, czy wiesz, ale w Stanach Zjednoczonych, w największych stacjach telewizyjnych typu C N N i tak dalej, pojawiły się takie reklamy społeczne, takie materiały społeczne, w których <clears throat> ostrzega się rodziców, pokazuje im się, jak to małe dzieci, nawet pięcioletnie, mogą mieć wylew i zawał. Świat się zmienia. My wiemy dlaczego. Większość osób, które nas tutaj ogląda, to rozumie, bo jest z nami od początku i wie, jakie było moje zdanie na ten temat. Jak ostrzegałem przez dwa lata co najmniej z uporem maniaka. Nie daj się przetestować, nie daj się zachorować, nie daj się uśmiercić. Nie przyjmuj eutanazolu, keczupu, bo choroba nie istnieje. Ale tak jak mówiłem wam ostatnio, ludzie się dzielą co najmniej na trzy grupy. Jedna to jest taka, że zrobi wszystko, co im każą, bez żadnego pytania, bo wierzą w naukę, wierzą w lekarzy, wierzą w ten, wierzą w ten świat, wierzą, że ktoś chce dla nich dobrze, produkując eutanazol. I ustawią się po kolejne dawki. Teraz szóstego grudnia, już raptem dwa dni zostały do tego, no znowu następna, następna, e, następny strzał. Ustawi się pewnie kilka milionów osób. Specjalnie wywołano presję, powiedziano, że konflikt z Pfizerem, że jest mało zastrzyków i tak dalej, i tak dalej. Zrobię kiedyś odrębny film na ten temat. Ale dużo osób się spostrzegło i myśli, że jest za późno, że nic się nie da zrobić. Podam Ci dzisiaj przepis. Mam nadzieję, że ten film roześlesz wszędzie. Na według mnie najlepszy dostępny w sieci napój na powstrzymanie replikacji białka kolca. Można to odwrócić, można zadziałać, można coś zrobić. Czyli jak powstrzymać replikację białka kolca. Sosna biała. Nie wiem, czy słyszałeś, czy wiesz, co to jest. O sośnie mówimy Ci już od sześciu lat. Jeden z pierwszych filmów na kanale to był na temat witaminy C, ile jest jej w sośnie, jak zrobić sobie herbatkę. A dzisiaj powiem Ci o nalewce.
Sosna biała, specjalna odmiana sosny, ma związek, który się nazywa suramina w największej ilości. Ta suramina występuje też w innych roślinkach, zaraz na koniec Ci powiem jeszcze w jakich, ale w igłach sosny białej tej suraminy jest najwięcej. Ta suramina ma działanie antymutagenne, czyli nie pozwala na replikację tego, tego białka kolca, tak? Nie pozwala na to, zatrzyma ją. Taki inhibitor, ta suramina to jest powstrzymywanie rozwoju tego białka. <clears throat> Czyli działanie antymutagenne. Najważniejsze, ponieważ wiele osób niestety już po, po sekcji zwłok okazało się, że miały takie skrzepy, jakie nie występują normalnie w ludzkim organizmie. Następne działanie tej suraminy to jest działanie antyzakrzepowe. Jest to środek antyzakrzepowy. I generalnie suramina sama w sobie jest nawet używana jako lek. Natomiast ja powiem Ci dzisiaj o naturalnym sposobie, w jaki sposób zadziałać. Działanie tej suraminy i w ogóle tej białej sosny, tych wyciągu z, tego, z tej białej sosny, będzie miało działanie przeciwzapalne, działanie antyseptyczne, ale również antynowotworowe. Dlatego sosna tak szybko trafiła na nasz kanał i mam nadzieję, że jeszcze to pamiętasz. Jeśli nie, to wkleję pod spodem film, jak zrobić sobie idealną herbatkę właśnie z sosny. Sosna ma też dodatkowo olbrzymią dawkę witaminy C, tak jak wspomniałem na filmie, dużo większą niż w cytrusach, niż w czymkolwiek tak naprawdę. Nawet polska dzika róża czy acerola nie mogą się równać z sosną. Tyle jest tam tych związków witaminy C. I wielu z Was napisało wówczas pod filmem, że jednak robiąc, parząc sobie tą herbatkę, no jednak część tej witaminy C tracimy. Ja na filmie powiedziałem, że warto tą herbatę zaparzyć yy, tą tempera- w temperaturze niższej niż sto stopni i tak dalej, ale to jak obejrzysz film, to zobaczysz. W każdym bądź razie mamy tam olbrzymią dawkę witaminy C, ale też witaminy A, która również dba o nasze tętnice. No i masa antyoksydantów, tak? Dzisiaj zrobimy sobie nalewkę, czyli będziemy używać spirytusu, także tutaj nie będzie już problemu z wysoką temperaturą. Co jest jeszcze dobre, jeśli chodzi o tą nalewkę, którą za momencik podam Ci skład, to idealnie będzie działać na górne drogi oddechowe. Czyli osoby, które w tym momencie jest mnóstwo osób, które do nas pisze, mówi: Mariusz, utrzymuje mi się kaszel przez dwa tygodnie, co zrobić? Też pod spodem będzie film na kaszel, jak się tego pozbyć szybciej i tak dalej, i tak dalej. Ale to też będzie nalewka, którą będziecie mogli używać.
Będzie mogła Wam pomóc regulować temperaturę, bo czasami bo temperatura generalnie ciała, podnoszenie temperatury ciała jest potrzebne, żeby ciało mogło sobie radzić z na-, jakimiś pato-, patogenami. Natomiast jeśli jest zbyt wysoka, no to trzeba to kontrolować, żeby ciało nie wyrwało się spod kontroli, jak również będzie zmniejszało kaszel, tak jak powiedziałem, czy jakieś właśnie infekcje górnych dróg oddechowych. Ale co będzie ważne, i tutaj od razu to podkreślam, jeśli bierzesz jakieś leki na rozrzedzenie krwi, to tej nalewki nie pij, tak? I to jest bardzo ważne. A zatem, jak zrobić sobie taką nalewkę? Przede wszystkim bierzemy sobie słój. Może być półlitrowy, może być litrowy. Możesz od razu cały litr sobie zrobić tej nalewki, bo ona się nie zepsuje. Czyli bierzesz litrowy słoik, wyparzasz w środku, przygotowujesz do tego, żeby zrobić sobie nalewkę. I uwaga, wypełniasz słój w trzech czwartych igłami białej sosny. Czyli wsypujesz tam igły do środka, a później, uwaga, wlewasz spirytus osiemdziesięcioprocentowy, może być więcej, ale osiemdziesięcioprocentowy spirytus wlewasz i zalewasz jakby te igły, uwaga, zostawiając około dwa, dwa i pół centymetra od wierzchu, po to, żeby to później mieszać. Czyli nie zalewasz do końca, ale wlewasz po prostu do dziewięćdziesięciu procent, dziewięćdziesięciu pięciu procent pojemności słoika. Zakręcasz słoik i wstawiasz do ciemnego, do ciemnej szafki na okres, uwaga, sześciu tygodni. Przez sześć tygodni ta nalewka chodzi, czyli potrzebuje czasu. Jeśli masz teraz kaszel, no to sok pod spodem znajdziesz, a jeśli będzie nalewka gotowa, to zaczniesz ją stosować. I uwaga, co jest ważne, co dwa dni wstrząsasz słojem, tak? Czyli nie zostawiasz na sześć tygodni i ona tam sobie sama chodzi, tylko idziesz do szafki, wstrząsasz słojem, wstawiasz z powrotem. I uwaga, na koniec odcedzasz, czyli po-, o, wyrzucasz jakby te igły sosny przez jakieś sitko czy przez jakąś gazę, odlewasz do jakiegoś pojemnika, do jakiegoś, jakiejś butelki i uwaga, zażywasz codziennie, i to jest bardzo ważne, od sześciu do dwunastu kropli. Czyli jakaś pipetka, sześć do dwunastu kropli, nie więcej. I zażywasz codziennie. I możesz liczyć na to, że nawet jeśli nie wiedziałeś, a przyjąłeś, bo ci kazano, bo nie rozumiałeś, nie rozumiałaś, i masz w sobie coś, co może spowodować zakrzepy, co może spowodować wylewy, co może spowodować nagłą śmierć, naglicę, niestety, to tą nalewkę możesz sobie wkropy, wkropy, wkropywać, tak? Wkrapiasz sobie ją do jakiegoś, do jakiejś wody, do, możesz na język jak dasz radę, sześć do dwunastu kropli i wypijasz sobie to codziennie. Gdzie jest jeszcze dużo suraminy? Poza białą sosną, gdzie jest jej najwięcej, oczywiście młode pędy sosny, dlatego na wiosnę warto udać się nazbierać młodych pędów sosny, nazbierać pyłku sosnowego. O tym też jest film u nas, u nas na kanale, wkleję go pod spodem. Jest jeszcze dużo suraminy w soku z mięty pieprznej. Nie w herbacie, <laughs> pomimo tego, że ma wspaniałe działanie, to jest herbata, napar, który wam polecamy, z mięty pieprznej, ale w soku z mięty pieprznej jest dużo suraminy. Uwaga, z, w soku z babki lancetowatej. Następnie, uwaga, w soku z czereśni. Tak? Także mamy tutaj tajną broń na wszelkie wirusy i patogeny, no i na wypłukanie, pozbycie się e, replikującego białka kolca z naszego organizmu, który niestety spełnia swoje zadanie. Spełnia swoje zadanie. Średnio na świecie umiera nagle z przyczyn nieznanych o piętnaście do dwudziestu procent więcej osób, które od, od ilości osób, które umierały wcześniej. Czyli umiera na średnio około dwadzieścia procent więcej. A jak ktoś kiedyś widział film Kill Billa, który też pokazywaliśmy na kanale, że jeśli dobrze zastosujemy eutanazol, to uda nam się zmniejszyć populację o piętnaście do dwudziestu procent. Także trzeba patrzeć, co oni mówią, bo oni to zrealizują. Mam nadzieję, że podzielisz się tym filmem z innymi. Mam nadzieję, że zrobiłem go dobrze, żeby nie zniknął z sieci. Nalewka z białej sosny z suraminą oczyści ciebie z eutanazolu, keczupu, no po prostu tych substancji, które przyjąłeś. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam cię serdecznie z gorącej Kostaryki. Trzymaj się cieplutko. Cześć!